Erik, wynik mówi jakby sam za siebie, natomiast w pierwszej połowie tak nic nie zapowiadało się na to, że skończymy bez punktów. Kompletnie dwie różne połowy zagraliśmy dzisiaj.
Tak, no, pierwsza połowa była bardzo dobra z naszej strony, myślę, i wszyscy wierzyliśmy, że wyjdziemy drugą połowę, strzelimy jeszcze drugą bramkę i będzie spokój i będziemy sobie grać. I tylko, nie wiem, chyba to, co powiedzieliśmy sobie w przerwie, zostało w szatni i oni to wykorzystali, tych naszych 15 minut nas nie było na boisku i potem już było ciężko. Potem znów myślę, że graliśmy dobrze, chcieliśmy strzelić na 2-2 i nie udało się.
Nie da się też ukryć, że sytuacja w tabeli zrobiła się nieciekawa po tym spotkaniu.
Tak, no, a trzeba patrzeć do góry, nie ja nie jestem takim piłkarzem, że patrzę na tabeli. Każdy mecz chcę grać z radością i grać piłkę to jest sport i myślę, że jak będziemy tak ustawieni, że po prostu damy tyle, ile mamy i tyle, ile jest w nas, każdy mecz i będziemy się cieszyli na każdy mecz, że się to obróci, dlatego że nie gramy źle, jesteśmy dobrą drużyną, tylko trzeba cały czas wierzyć i grać na maksa i wierzę, że się to przełamie.
Wróćmy jeszcze do tego początku drugiej połowy. Chyba można powiedzieć, że to było najgorsze 15 minut w tym sezonie w naszym wykonaniu.
Tak, na pewno. No, myślę, że to wynika i z tego, że no, po prostu karny. Ciężko zrobić, no jak jest 1-0 karny, szkoda. Wiem, że nie jest łatwo, to jest sekunda, jest karny, no trzeba uważać na takie sytuacje i rzut rożny, ciężko, no. I jakby nie strzeli tą bramkę, albo z karnego, albo tą drugą bramkę, to spoko, myślę, że wrócimy do meczu, tylko oni wykorzystali tych 10-15 minut, co nas nie było na boisku, wykorzystali. I taka jest piłka.
Popatrzmy jeszcze w przyszłość, Erik, czyli mecze ze Stomilem i z GKS-em Jastrzębie, zespołami, które są jeszcze za nami w tabeli. Wydaje się po tym meczu, że ten ciężar gatunkowy tych dwóch kolejnych spotkań będzie jeszcze cięższy niż się wydawało.
No, może się wydawać tylko, jak mówię, w ogóle nie możemy patrzeć do tabeli, po prostu codziennie ciężko trenować, mieć radość z tego i wierzyć po prostu w nasze siły, w nas i mecz po meczu zbierać punkty i myślę, że potem już nie będziemy patrzeć do tabeli, że jesteśmy tam albo tam. Po prostu grać z radością i grać najlepiej jak umiemy i tyle.